No to przygotowujemy się do kręcenia filmosa. Emeryt w domu, ten emeryt w domu pozdrawia widzów. Dzisiaj mam taki tu ogólny bałagan, ale chyba zacznę od tego, że mikrofon podłączę. Mam tu taki magnesik, taki malutki magnesik, nie wiem, czy widać. O, taki, o teraz właśnie taki malutki magnesik, który przypina mikrofon do bluzeczki i ja to zrobię w tej chwili, to podłączam. Już mikrofon jest podłączony i nie ma obawy, że spadnie. I co tu mamy? Mamy w tej chwili taki ogólny, za przeproszeniem, pierdolnik na stole, ale tu będę działał dzisiaj i nie tyle będę szykował zupę brokułową, tak? Mam tu gdzieś, mam tu takiego pięknego brokuła i inne do tego marchewka, pietruszka i tam będą przyprawy, prawda? Ale to ten film nie będzie dokładnie o tym, <clears throat> jak zrobić zupę brokułową, bo to no chyba każdy mniej więcej wie, aby wlać do garnka wody, to już zupa będzie, ale ten film będzie o tym, jak emeryt w domu przygotowuje film, czyli materiał na kanał Emeryt w domu na IT. Żeby coś na kanale wstawić, to trzeba no po prostu nagrać, a żeby nagrać, to trzeba się do tego przygotować. I do tego celu mam oprócz kamerki, którą za chwilę pokażę, tylko włączę komóreczkę. Do tego celu będę używał, tutaj już włączam aparat, czyli kamerkę wideo. O, i teraz już w tej chwili pokazuję. Tak, mam kamerkę uruchomioną. Tutaj proszę bardzo. Tutaj wszystko mi się nagrywa na kamerce i z drugiej strony też będzie nagrywać komórka. I na komórce będę nagrywał i dzięki temu będzie ciekawszy po prostu film. W tym celu muszę zainstalować komórkę do gimbala. Tak to się nazywa? Do gimbala zamontujemy komórkę. Jak? W ten sposób chyba, tak? Dobrze. W ten sposób. Ten gimbal jest bardzo że tak powiem, uciążliwy, żeby w nim zamontować w tym uchwycie komórkę. No Boże, kto to wymyślił? Masakra, masakra, ale czego się nie robi dla... O, udało mi się, udało mi się, no. Udało mi się. I teraz będzie tak, drodzy Państwo. O. I będzie, aha, trzeba bardziej, o, w ten sposób. I będzie, tak to się tak, dobrze. I będzie również, o, tak będzie, może. Czy to cokolwiek będzie widać? Zaraz zobaczymy. Włączymy komóreczkę. Kodu nie pokażę. Dobrze. Wideo. I włączamy, żeby się nagrywało. A, trzeba przełożyć na to stronę. O, przełączamy na to stronę. I tak będzie. I tak będzie. Tutaj jest widać. Wszystko widać. Czyli teraz tak, przystępujemy już do... Mamy jeszcze słodycze dla wszystkich widzów kanału, dla widzów kanału Emeryt w domu. Słodycze. O, i zapraszam do korzystania ze słodyczy. Każdego widza, który ogląda ten film, zapraszam na słodycze. No to zaczynamy. Zaczynamy przygotowywać się do robienia zupy brokułowej. Brokuła dzielimy na cząstki. Ja również tą część brokuła wykorzystuję, bo to ma smak kapusty. Kapusta ma w środku tak zwane głąby. Te głąby są kapusty jadalne.
Pamiętam w dzieciństwie, gdy rodzice kroili kapustę na zimę, przygotowywali, wykraiwali głąby i te głąby my jedliśmy, były bardzo smaczne. Dzisiaj kiszeniem kapusty mało kto się zajmuje, bo wszystko jest gotowe w sklepach, prawda? Po co nam się trudzić, jak idziemy czy w mieście, czy nawet na wsi, idziemy do sklepu większego, mniejszego i tam zaopatrujemy się. Dawniej, w mojej młodości, w czasach, gdy wychowywałem się, dorastałem, tak nie było. Też były sklepy, ale nie były tak dobrze zaopatrzone, nie były tak wielkie i bardzo dużo produktów na wsi ludziska wyprodukowali, wytwarzali, może tak bardziej będzie słowo, wytwarzali we własnym zakresie, a do sklepu, no po chleb też do sklepu chodzili, po mąkę, w zasadzie po wszystko do sklepu się chodziło, na wsi też, ale przeważnie co tam było potrzebne, gwoździe, nie gwoździe, było najbardziej potrzebne to, czego chłop na wsi nie potrafił sam wyprodukować z różnych względów. I od tego był sklep, chodził, zaopatrywał się. Dzisiaj ludzie stali się bardziej wygodni i <clears throat> w zasadzie wszystko nabywają w sklepach. Może to jest i dobre, chociaż do końca nie jestem przekonany o tym, że to jest dobre rozwiązanie. Z brokuła głąba również go odsłaniam, okraiwam i środek, bo on jest najbardziej zjadliwy. Środek również, ten głąb jest bardzo zjadliwy, bardzo smaczny. Wkraiwam do zupy, do gara. Brokuł już jest pokrojony. Teraz będę musiał do Państwa odwrócić się tyłem, bo umyję tego brokuła. <clears throat> Brokuł umyty.
Już z powrotem jestem tak jak powinno, jak kultura wymaga, przodem do widza, a zapomniałem o jednej rzeczy, mianowicie tarka, grube oczko, tak. Takiej tarki używam do tarcia marchewki. Zetrzemy marcheweczkę. Ta mała tarka jest bardzo praktyczna w przeciwieństwie do tych tradycyjnych, tak zwanych zamkniętych tarek. Po prostu łatwiej tą tarkę umyć bez żadnego problemu, prawda? Sprytnie idzie tarcie marchewki do naszej zupki brokułowej. I później oczywiście będą dodane liczne przyprawy. A napiszcie w komentarzach, w jaki sposób przyprawiacie. Jeśli w ogóle oczywiście gotujecie zupy brokułowe, jakie przyprawy dodajecie do swojej zupy brokułowej. Marchewka starta, od razu za świeża myję tarkę, żeby nie zasychało, bo później gorzej. Później gorzej myć. Dobrze, to już mamy marchewkę starta. Teraz zostało nam jeszcze dać. Cudownie pachnie zapach, uwielbiam zapach pietruszki. Piękna, ładna pietruszka. Kroimy na drobne kawałki, żeby bardziej wyciągnęły się wszystkie jej zalety, że tak powiem. No i zostało nam obrać kilka ziemniaków. Mam przygotowaną wodę, od razu obrane ziemniaki wkładam do wody, żeby nie zasychały, bo póki świeże łatwiej umyć. Ziemniaczek obrany, jeszcze brudny, ale zaraz w wodzie będzie czyściutki. Kilka ziemniaków wystarczy do brokułowej zupki.
Emeryt w domu. Cóż może robić emeryt w domu? Właśnie między innymi, bo oprócz tego, że gotuje, sprząta, <laughs> robi wszystko. No co emeryt może robić? Raz, że dzięki temu mniej się nudzi, a po drugie jest bardziej aktywny, bo aktywność w życiu jest bardzo ważna. Proszę Państwa, aktywność w życiu jest bardzo ważna. Człowiek dopóty żyje, dopóki się rusza. To jest złota dewiza. Złota dewiza dla seniorów plus. Dopóty żyjemy, dopóki się ruszamy i tę sprawność fizyczną, sprawność umysłową musimy, starajmy się w każdym razie, bo nie zawsze na to mamy wyłączny wpływ, ale starajmy się tę sprawność zachowywać jak najdłużej, a to właśnie dzięki temu, że coś robimy, jesteśmy, że tak powiem, w dalszym ciągu czynni zawodowo. O, bo wymienię wodę, bo trochę jest brudna i naleję świeżej. Kartofelki pięknie, pięknie, pięknie kartofelki umyte. Proszę bardzo, jaki piękny kartofelek, tak? Może i tu pokażę tej komóreczce. O. I teraz te kartofelki kroimy w kostkę. Przekraiwam kartofelek na 4 części i sprytnie wychodzą nam kosteczki. Ja zawsze mówię, nie bójmy się gotować. Najważniejsze w tym wszystkim, aby na płytę, jaką tam mamy, czy gazowo, czy indukcyjno, czy tradycyjno opalano drewnem. A wiecie Państwo, że na tych opalanych drewnem potrawy gotowane na takich kuchniach tradycyjnych zgoła inaczej smakują. W tym coś jest, bo tak faktycznie jest. Kartofelki już będą pokrojone w kosteczkę.
A, na czym skończyłem, że nie bójmy się gotować. Najważniejsze to, by nie stawiać na płytę suchego garnka, nie włączać płyty, aby wodę wlać. To już jest pół sukcesu w gotowaniu zupy, czegokolwiek. A jak już do tej wody dodamy przypraw i coś do niej włożymy, to już jest sukces murowany. Ja już wszystko pokroiłem. Teraz tylko do zawartości naleję wody. Woda już jest nalana. Może pokażę z lotu ptaka, drona, tak jak wygląda. I garnek już jest gotowy, tylko co wstawić, tylko postawić na płytę i gotować, ale jeszcze oczywiście dobrze ustawiłem, dobrze. Oczywiście jeszcze potrzeba przyprawy. <clears throat> No i już jest wszystko gotowe. Później tylko przyprawy, włączyć płytę indukcyjną i zupa będzie gotowa. A teraz, co teraz będę robił? To, co się nagrało, będę montował z tego film dla Państwa na kanał Emeryt w domu. Przypominam jeszcze raz, że dla tych, którzy będą oglądać ten film, specjalna nagroda słodycze. Słodycze. A teraz przystępuję do porządkowania tego burdelu. To ja się rozłączam z Państwem. Z Państwem się rozłączam. No. Na razie. Bajo. I robię tu porządek. Dla każdego widza oglądającego ten film słodycze zapraszam. Przeładowuję w tej chwili materiały z komórki, z komóreczki widać na komputer. O, na komputer, żeby montować filmos.